Radiowy Express Studencki, czyli magazyn z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu opowiemy Wam o inauguracji, nowej wystawie w Muzeum Pamięć i Tożsamość
Wręczeniu dyplomów, rocznicy wyboru na papieża Świętego Jana Pawła II,
oraz balu inauguracyjnego.
a przy mikrofonie Jadwiga Gorczyca.
I Hubert Pióro.
Zapraszamy.
Radiowy Express Studencki.
18 października odbyła się jubileuszowa 25. inauguracja roku akademickiego 2025-2026.
W murach Akademii Kultury Społecznej i Medialnej jego magnificencja symbolicznie rozpoczął kolejny rok akademicki.
Wykład inauguracyjny wygłosił w tym roku były prezydent Rzeczpospolitej Polskiej dr Andrzej Duda na temat znaczenia prawdy historycznej.
Obecnie urzędujący prezydent Karol Nawrocki przysłał list gratulacyjny, który odczytała doradca prezydenta Beata Kempa.
Tego dnia Akademia przyjęła wielu znaczących gości, m.in. szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego Sławomira Cenckiewicza.
Podczas wydarzenia studenci pierwszego roku złożyli uroczyste ślubowanie.
Jak czujesz się po przystąpieniu do braci studenckiej?
Niezmiernie cieszę się z tego, że starsi uczniowie ze starszych roczników przyjęli pierwszy rok z entuzjazmem. Przyjęli nas bardzo ciepło. Część oprowadzała nas po szkole, przedstawiała wykładowców, wprowadzała nas w to życie studenckie.
A absolwenci pielęgniarstwa przyjęli symboliczne czepki.
Wybrałam pielęgniarstwo, ponieważ lubię kontakt z ludźmi. Myślę, że jest to kierunek, który przyniesie mi wiele satysfakcji z niesienia pomocy innym.
Wszystkim studentom życzymy owocnego roku i wielu sukcesów.
Słuchacie RES.
Tego dnia także absolwenci AKSiM odebrali dyplomy ukończenia studiów.
To ważny dzień dla Akademii, absolwentów i ich rodzin.
O tym, dlaczego ten dzień jest ważny, opowiedzieli dyplomanci.
Jest to dla mnie ważny dzień, ponieważ taka okazja na uroczyste odebranie dyplomu, można powiedzieć, zdarza się tylko dwa razy w życiu, przy licencjacie i przy magisterce. W moim przypadku jest to licencjat, więc drugi raz jeszcze będzie mnie czekał, ale ten pierwszy raz odebrania tego dyplomu chciałbym właśnie bardzo uroczyście przeżyć. Największe wyzwanie podczas studiów to na pewno były niektóre egzaminy. Były egzaminy, które po prostu wymagały ode mnie nauki całymi dniami i nocami, ale na szczęście udało mi się dojść tutaj, gdzie jestem, czyli na ukończenie studiów.
Po zakończonej uroczystości w Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Świętego Jana Pawła II absolwenci wręczyli władzom uczelni kwiaty.
Uroczystość zakończyła się podrzuceniem biretów na schodach amfiteatru przy sanktuarium.
Wszystkim magistrom, licencjatom oraz inżynierom życzymy sukcesów na kolejnych etapach życia.
W Muzeum Pamięć i Tożsamość imienia Świętego Jana Pawła II trwa czasowo wystawa Jestem gotowy na wszystko.
O szczegółach opowie rzecznik prasowy muzeum Eryk Milarski.
W Muzeum Pamięć i Tożsamość można do 11 listopada zobaczyć czasową wystawę Jestem gotowy na wszystko, poświęconą tej męczeńskiej, brutalnej śmierci księdza Jerzego. Wystawa Jestem gotowy na wszystko jest świadectwem męczeńskiej śmierci księdza Jerzego za wolną ojczyznę, za prawdę i obronę godności człowieka.
I mamy nadzieję, że ta wystawa pobudzi do refleksji, że wolność i życie ludzkie są tymi najważniejszymi wartościami, za które po prostu warto walczyć.
Radiowy Ekspres Studencki.
16 października obchodziliśmy rocznicę wyboru wielkiego rodaka Karola Wojtyły na biskupa Stolicy Piotrowej.
Tego dnia w sanktuarium Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II odbyła się uroczysta msza święta.
Papież w swoim nauczaniu mocno podkreślał, że człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga, bronił życia ludzkiego od poczęcia do naturalnej śmierci.
Także zapytaliśmy młodych, co sądzą o papieżu.
Z Janem Pawłem II przede wszystkim kojarzy mi się Radio Maryja, które stara się jak najbardziej dbać o ten kult i o przypominanie wielkości postaci papieża Polaka, a także siłą woli kojarzą mi się przemiany ustrojowe w Polsce.
Bardzo mnie motywowało w gimnazjum, bo właśnie moim patronem w gimnazjum był Jan Paweł II. I jak miałam gorsze chwile, zwłaszcza tam na początku mojej drogi, mnie motywowało, żeby nawet się skupić na tej nauce, czy właśnie pogłębiać swoją wiarę, poznawać nowych ludzi. I jakoś tak mi umilało to czas i motywowało mnie w wierze.
W tą niedzielę odbył się bal inauguracyjny.
O szczegóły zapytaliśmy jedną z organizatorek, Zofię Durę.
Bal inauguracyjny ma krótką tradycję. Rozpoczęliśmy go w zeszłym roku i postanowiliśmy kontynuować. Z części artystycznej mamy poloneza, który zostanie zatańczony na początku balu. Mam nadzieję, że ta tradycja nie przepadnie i z roku na rok będzie się coraz bardziej rozwijać, że będzie coraz więcej chętnych oraz że studenci będą mieli ciekawe pomysły, aby rozwijać tę inicjatywę.
A teraz czas na rozmowę magazynową, którą poprowadzi Szymon Pudełko.
Szczęść Boże, Szymon Pudełko, witam serdecznie Państwa w kolejnej rozmowie magazynowej. Moim Państwa gościem w studiu Radia SIM jest pan dr Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej w latach 2015-2025. Szczęść Boże, panie prezydencie.
Szczęść Boże.
Pana prezydenta nie trzeba nikomu przedstawiać, jednak my jako studenci chcielibyśmy pana poznać lepiej od strony akademickiej. Jest pan doktorem nauk prawnych, a w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej mamy ten kierunek studiów. Dlatego na początku zapytamy pana doktora, jako wykładowcę i studenta, jak dobrze podejść do studiowania? Jak pan wspomina swoje studia?
Ja swoje wspominam prawnicze studia jako studia takie dosyć trudne, no bo to było bardzo dużo takiej pamięciowej pracy. Trzeba było się po prostu bardzo dużo uczyć. Ja chodziłem do dosyć takiego solidnego, wymagającego liceum, ale mimo wszystko no, studia prawnicze postawiły mi zupełnie nową poprzeczkę. Ale powiem tak, jak się człowiek uczy systematycznie, potem życie też mnie tego nauczyło, że jak się człowiek uczy systematycznie, jak pracuje systematycznie, to dużo łatwiej jest mu osiągnąć dobry efekt, niż jak się wszystkiego uczy na ostatnią chwilę, więc warto. A na pewno przynajmniej warto chodzić na wszystkie zajęcia, bo z reguły jesteśmy po części słuchowcami, po części wzrokowcami, większość z nas, i jednak jak się słucha, to i człowiek się osłuchuje z tym tak zwanym językiem prawniczym, z tą terminologią fachową, której trzeba używać później na egzaminach i w czasie wypowiadania się w innych miejscach, w czasie zajęć, więc no warto być solidnym studentem.
Pan prezydent naszą akademię kilkukrotnie odwiedził, a w zeszłym roku z okazji inauguracji wysłał pan list, w którym podkreślił pan znaczenie kształcenia w duchu chrześcijańskich wartości. Dlaczego kształcenie tych postaw na polskich uczelniach jest tak ważne?
Bo to są nasze korzenie. To dzisiaj to też mówiłem w trakcie wykładu inauguracyjnego, że my liczymy przecież naszą państwowość od 966 roku, od chrztu Polski. To był ten moment, w którym przyjmujemy historycznie, powstało państwo polskie. W tym roku obchodzimy tysiąclecie pierwszej koronacji. Mamy bardzo, bardzo długą tradycję, która wyrosła właśnie z korzeni chrześcijańskich. Jesteśmy, można powiedzieć, w jakimś sensie sercem chrześcijańskiej Europy. Więc to jest nasz zasób kulturowy, to jest nasza tradycja i dlatego to jest tak bardzo ważne. To jest ten pień, z którego wszyscy wyrastamy i bardzo źle by się stało, gdyby próbowano nam zaszczepiać na siłę jakieś obce ideologie, jakieś obce prądy. Mamy swoje, mamy swoją kulturę, która, można powiedzieć tak, trochę, może niektórzy się oburzą, sprawdziła się w bojach, w tym sensie, że niejednokrotnie, kiedy Polski nie było na mapie, tak jak nie było jej w czasie zaborów przez ponad 123 lata, to przetrwaliśmy mimo rusyfikacji, mimo germanizacji, mimo różnych prób oddziaływania. Byliśmy cały czas, trwaliśmy przy Bogu i trwaliśmy przy polskości, przy naszym języku, przy naszej tradycji.
Więc to jest właśnie podstawa, czyli wiara, nasza wiara. Dlaczego to ważne, żeby człowiek pełniący funkcję głowy państwa opierał się na tych chrześcijańskich fundamentach? No bo skoro nasza państwowość jest na tym oparta, no to chyba głowa państwa również musi być.
Można byłoby prosto odpowiedzieć, bo taka jest większość Polaków, tak? Więc byłoby dobrze, gdyby prezydent był reprezentantem tej większości, to znaczy był człowiekiem wierzącym, był człowiekiem, który deklaruje, że te wartości, które są dla większości naszego społeczeństwa wartościami ważnymi, czy wręcz podstawowymi, były także jego wartościami, żeby miał ten sam kręgosłup ideowy. Mamy na pewno dodatkowe zobowiązanie, tak? Chociażby 10 przykazań, które wszyscy pamiętamy, gdzie są bardzo konkretne, proste wskazania, jak żyć. Więc to z pewnością jest wzmacniające dla tego właśnie moralnego kręgosłupa.
Dokładnie. Na koniec zapytam pana prezydenta, co można zrobić, żeby w Polsce było więcej takich miejsc jak nasza uczelnia, która właśnie w tych chrześcijańskich wartościach nas kształci.
Potrzebujemy, no tutaj akurat szkoła, dzisiaj akademia wyrosła obok tego wielkiego dzieła, które realizują ojcowie redemptoryści już od wielu dziesięcioleci, można śmiało powiedzieć, tak? Radio Maryja, Telewizja Trwam, wszystkie kolejne inicjatywy, oczywiście wielkie dzieła, których inspiratorem jest ojciec dyrektor Tadeusz Rydzyk i można powiedzieć, że w jakimś sensie te dzieła dzisiaj się napędzają wzajemnie, więc to już tworzy taki efekt synergii i też jest wiele osób, które są gotowe wspierać, bo widzą, że to działa, że to funkcjonuje, że to jest prowadzone w sposób właśnie rzetelny, uczciwy, że nawet jeżeli przekażą darowizny, jeżeli przekażą wsparcie dla tych dzieł, to ono przynosi efekty, którego oczekują, więc to jest łatwiejsze. Ja mam Że takie solidne szkoły, gdzie właśnie założyciele, gdzie ci, którzy wykładają pieniądze na to, by one funkcjonowały, będą dbali o to, żeby w tych szkołach była realizowana nie tylko praca naukowa i edukacyjna na określonym poziomie, ale również o bardzo jasnym profilu ideowym właśnie, o bardzo jasnym katalogu wartości.
Moim i Państwa gościem był prezydent Andrzej Duda. Serdecznie dziękujemy, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
I tymi informacjami kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Kolejne niezmiennie w przyszłym tygodniu o stałej porze.
Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na portalach społecznościowych Instagramie, Facebooku i Xie.
Odwiedzajcie również naszą stronę internetową aksim.edu.pl
A żegnają się z Wami Jadwiga Gorczyca.
i Hubert Pióro. Do usłyszenia.
Do usłyszenia!